Słuchajcie, teraz muszę strzelić w to pudełko i otworzę je wtedy, bo do tej pory, jak widzieliście, nawet wiertarka nie dawała rady. Zobaczymy, czy legenda jest prawdziwa. Uwaga! Kciuki trzymajcie. Nie, jeszcze raz. Musi się udać, nie? Uwaga. Jest! Zobaczcie! Teraz pewnie... No teraz wstążeczka schodzi, teraz da radę otworzyć. Cudownie. Witam Was w kolejnym, drugim odcinku naszych unboxingów, czyli naszego odpakowywania prezentów. Zobaczcie, ja tutaj mam moje pudełko z prezentem. Pięknie zapakowane. Już teraz w końcu będzie dało się je otworzyć. Zobaczmy, co tutaj w ogóle jest w środku, nie? Co my tutaj mamy? Uwaga, uwaga, jesteście ciekawi, bo ja jestem bardzo ciekawy. Uwaga. Wow, co to jest? Ja już widzę, co to jest, a wy nie widzicie. Zobaczcie, tu mam creepera. Będzie stał? Będzie stał. Tutaj mam zombiaka. On będzie sobie leżał. I tu mamy minecraftowe podręczniki. Ale czad, ale super. Słuchajcie, no właśnie. Minecraft. Lubicie Minecrafta? Minecraft to jest gra, w której mamy nieograniczone możliwości. Możesz sobie postawić dom, możesz sobie postawić całe miasto, możesz wykopać kopalnię i jak nawet ci się poszczęści, to może nawet znajdziesz tam parę diamentów, czyli diaksów, tak? To są diaksy w świecie Minecrafta. I domyślnie w Minecrafcie pojawiasz się w trybie przetrwania. I musisz zadbać totalnie o wszystko sam. Musisz sobie sam ściąć drzewo, żeby zbudować miecz, którym chcesz się bronić przed creeperem i przed zombiakiem. Musisz sobie sam stworzyć deski, żeby z nich coś zbudować. O wszystko musisz zadbać sam. Musisz też dbać o to, żeby nie umrzeć z głodu. Musisz na bieżąco się żywić. Jest jednak dużo trików i funkcji w grze, o której nie wie przeciętny gracz Minecrafta. Wiecie dlaczego? Ponieważ jesteśmy wciąż tylko graczami. Wiecie, kto wie najwięcej o Minecrafcie? Tak wiecie, tak wszystko, wszystko, od samego początku do samego końca. I to nawet nie są Minecraftowi youtuberzy.
Wiecie, kto wie najwięcej? Markus Notch Persson. Nie wiem, czy znacie tego pana. On jest twórcą Minecrafta. To on stworzył kwadratowy świat. No właśnie, słuchajcie, dokładnie tak samo jest z Biblią, z Pismem Świętym. Możesz iść przez życie, próbując wszystkiego, robić wszystko o własnych siłach, a możesz skorzystać ze wskazówek od samego Twórcy życia, od Boga. I domyślnie w Minecrafcie pojawiasz się w trybie przetrwania, ale jeśli znasz kody i je sobie wpiszesz, to możesz przejść na tryb kreatywny i nagle dostajesz dostęp do pełnego ekwipunku, do wszystkich zasobów w Minecrafcie oraz stajesz się nieśmiertelny. I czytając Biblię, możesz dostać właśnie dostęp do takiego rozszerzonego, do takiego prawdziwego, pełnego życia. Zobacz, tutaj jest zapisana masa obietnic dla ciebie, dla twojego życia, tylko żeby znać te obietnice, to musisz właśnie je poznać, tak? Czyli musisz je przeczytać i musisz je wprowadzić w życie. I zobaczcie, przeczytam wam parę takich super obietnic, które są zapisane tutaj w Biblii, które tyczą się ciebie. I zobaczcie, pierwsza obietnica, którą wam przeczytam, jest z Ewangelii Jana z 3 rozdziału, z 16 wersetu. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swojego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wow, to jest niesamowicie mocny werset, w którym Bóg mówi wam, że jeśli uwierzycie w Jezusa, to po śmierci będziesz żyć wiecznie z Bogiem, bo tak naprawdę śmierć ciebie nie dotknie, będziesz żyć wiecznie z Panem Jezusem. I zobaczcie, kolejny werset, jaki wam chcę tutaj przeczytać. To jest kolejna obietnica z tego podręcznika wskazówek od Pana Boga. To jest Psalm 37, 4 werset. Rozkoszuj się Panem, a spełni pragnienia twojego serca. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On podejmie działanie. Rozkoszuj się Panem. I słuchajcie, na nabożeństwach dla dzieci, czy na nabożeństwach, tych dużych nabożeństwach, mamy zawsze czas uwielbienia. I wtedy uwielbiamy Pana Boga i to jest właśnie, słuchajcie, to rozkoszowanie się Panem. Kiedy my oddajemy chwałę Panu Bogu, kiedy modlimy się, to jest właśnie rozkoszowanie się Panem. I więc Bóg ci obiecuje, że kiedy będziesz się Nim rozkoszować, rozkoszować się Jego obecnością, tym, że On jest i jaki On jest, to On spełni pragnienia twojego serca. Czy to nie jest wspaniała obietnica? I zobaczcie, kolejny fragment, kolejna obietnica jest zapisana na przykład w Psalmie 91. Jeśli w Najwyższym znalazłeś swoją kryjówkę, nie spadnie na ciebie nieszczęście. Plaga również nie zbliży się do twojego namiotu, bo On swoim aniołom wyda polecenie, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Wow! Bóg tutaj obiecuje, że On postawi aniołów obok ciebie, z twojego lewego boku, prawego boku i oni będą cię strzegli, oni będą cię chronić, żeby nie stało ci się nic złego, żeby żadna plaga nie zbliżyła się do twojego domu i do twojej rodziny. Czy to nie jest wspaniała obietnica? Więc kochani, Czytajmy, poznawajmy wskazówki od samego Stwórcy życia, od Pana Boga. Ale zobaczcie, tutaj mam jeszcze coś było w tej paczce. Jakieś klocki. Ja nie wiem, o co chodzi. Może Ania będzie wiedziała. Ale to jutro, Ania jutro będzie miała swój unboxing. A tymczasem, kochani, to wszystko na dziś. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał i udostępniajcie ten film na Facebooku. Do zobaczenia.